Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Kuba. Um, mam nadzieję, że z dźwiękiem i z obrazem nie będzie jakiegoś problemu w samochodzie. W sumie nie wiem, jak to będzie brzmiało. Eee, co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest, Kuba? Gdzie jesteś? Co robisz? Gdzie jedziesz? Eee, motyw jest taki, że jest godzina piąta czterdzieści. Dokładnie. Eee, poniedziałek, bo ten filmik jest pewnie o godzinie gdzieś dziewiątej rano na, na internetach już. E, motyw jest taki, że właśnie jadę sobie na trening, e, na trening CrossFit, bo po prostu zaniedbałem się ostatnio strasznie. Siedziałem cały czas tylko w internetach i w ogóle. Mm, i studia dodatkowo, jeszcze przez to pracę inżynierską i przez wyjazdy. W ogóle nie miałem czasu, żeby, żeby trzymać formę. A trzymałem formę. E, dlatego w końcu zapisałem się na CrossFit e, i teraz tak. Dlaczego nie było filmów ostatnio? Słuchajcie, filmów nie było ostatnio dlatego, że e, pozmieniało mi się trochę w życiu. E, po drugie, kończy mi się semestr i praktycznie w tym tygodniu mam zaliczenia większości przedmiotów, e, bo mi się już też kończą mm, przed sesją, bo mam większość przedmiotów tak jedną trzecią semestru, jedną drugą semestru. Dlatego tak to wygląda. Muszę tak sobie patrzeć. A trochę się obróciła kamera, ale to nic. Jakaś sobie dacie radę. E, dlatego tak to wygląda i co? E, I dlatego mam strasznie mało czasu na, na robienie filmików. E, w tym jest największy problem. E, ale coś tam już nagrałem. Coś tam już nagrałem. E, we wtorek pojawi się pierwszy oczywiście Overwatchik, bo, bo widzę, że ta seria się nawet przyjęła. Ostatnio dzisiaj rano nawet zauważyłem w komentarzach, że ktoś mi napisał, gdzie są moje... Gdzie się podziewam, bo, bo ktoś tęskni za moimi szalonymi filmikami, więc pozdrawiam. No, ogólnie jestem pełen podziwu tak w ogóle dla siebie, że, że ogarnąłem się, bo musiałem wstać przed piątą, zjeść, ogarnąć się, żeby, żeby nie jechać na czczo, a żeby nie zjeść za wcześnie i się później nie pożygać na crossficie. Bo tak też czasem bywa. No, e, tak więc do zobaczenia na moich YouTubach, e, oczekujcie filmików. Subskrybujcie, łapkujcie, a nie przegapicie żadnego. Cześć dziubaski. Właśnie skończyłem trening. Jest godzina siódma dziesięć. Ledwo żyję. Ogólnie dzisiejszy trening był bardzo masakryczny. Trzeba było... Znaczy w sumie były tylko trzy ćwiczonka. Mieliśmy na nie dwadzieścia minut. Że były to tak jakby trzy ćwiczonka w, e, w czterech seriach.
Czyli przysiady ze sztangą nad głową. Następne ćwiczenie to był kettlebell swing, czyli się machało ketlem od bioderek nad głowę. I trzecie ćwiczonko to było e, wyrzut piłki e, do danego targetu z przysiadu dziesięciokilową. No, tam się robiło różnymi ciężarami. I te wszystkie trzy ćwiczenia robiło się najpierw wszystkie po czterdzieści powtórzeń, później wszystkie po trzydzieści, po dwadzieścia i po dziesięć powtórzeń. I na to wszystko się miało dwadzieścia minut. Ja zrobiłem tylko dwadzieścia, znaczy doszłem do dwudziestu, tam skończyłem prawie. Ostatnie ćwiczonko mi zostało. A po prostu jestem wymęczony jeszcze, kurde, za dużo sobie trochę zjadłem rano i po prostu na bełty mnie brało cały czas. Co było dość bardzo, no przy trzydziestkach jak już robiłem, to autentycznie po prostu musiałem robić sobie przerwy co, co pięć siedem powtórzeń, bo po prostu brało mnie na bełty. Myślałem seryjnie, że zrobię przysiad, po prostu się zżygam. Bo już nie wytrzymywałem, dlatego uważajcie, co jecie przed treningiem. Ja byłem głodny i, i troszkę jednak przesadziłem. Zjadłem sobie dwie swoje pyszne tortille, które sobie robię z kurczaczkiem. Ale nic, trening uważam za udany. Myślę, że będę co jakiś czas wrzucał filmiki z tych treningów, bo będę to robił jako taki swój dziennik, nie? Żeby było, że, że sam dla siebie, jako taka mini, mini motywacja, żebym chodził i tak dalej. I zrobię z tego taki dzienniczek. Będę robił też kilka zdjęć. Moja koleżanka ze studiów. Co ona tutaj robi o tej godzinie? Jest siódma osiemnaście. Znaczy siódma dziesięć, bo mi zegarek pisze w samochodzie. Ja mam dzisiaj wolne akurat od, od jakichkolwiek zajęć. No, więc zrobię sobie jeszcze kilka zdjęć przed, po jakimś tam czasie, nie wiem, po dwóch, trzech miesiącach tam. Zobaczymy, jak to wyjdzie i ten. I będziecie mieli może ciekawy materiał. No, dobra. Ja jadę, bo już ledwo, kurde, dyszę. No, widzimy się na YouTubie, na moich filmikach jeszcze raz.
No, dobra. A po treningu oczywiście trzeba coś zeżreć. Nie będę mówił głośno, bo jeszcze moi współlokatorzy śpią. Eee, tyle co wróciłem się wykąpałem. Nie ruszaj się. Tyle co wróciłem się wykąpałem. Eee, szybkie śniadanko i w sumie na tym byśmy skończyli. To wszystko jeszcze oczywiście to nie koniec. To wszystko to jeszcze oczywiście nie koniec, bo nie będę jadł samej zwykłej jajecznicy. Eee, tylko ja sobie to zawijam w tortille. Gotowe od razu, szybkie tortille. Jest to całkiem coś nowego, coś lepszego.
Dobra, wiem, że o, zrobię tak, żeby nie było widać mojego fryzu. Wiem, że wyglądam jak wyglądam. A to by było na tyle. Tak wygląda w sumie każdy mój poranek, jak wstaję rano i idę na trening crossfitu. Yy, nawet jeżeli mam zajęcie na przykład na godzinę ósmą, no to praktycznie i tak wstaję rano, idę na tą, na tą szóstą na trening, ogarniam się i na, na ósmą idę sobie na, na zajęcia. No. I tak wygląda później, przychodzę, ogarniam się, myję, jem śniadanko, spadam na zajęcia, albo jem śniadanko i siadam przed kompa i się uczę, albo nagrywam film. Jak wiem, Kuba, nie nagrywasz filmów. Już teraz nagrywam filmy, jest wszystko gites. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, bo wam się spodobały um, i coś w ten deseń, zostawcie komentarz, łapkę w górę, pamiętajcie, subskrypcja kanału i tak dalej i tak dalej. Fanpage też jest w opisie. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Trzymajcie się. Na razie.